Wrocław, Maciej Janowski po wygranym rewanżowym półfinale ze Stalą Gorzów. Maciek, zacznę od gratulacji. Niektórzy jeszcze niedawno powiedzieliby, że finał to dla Was obowiązek, ale zważywszy na to, jak układał się ten sezon, no to myślę, że olbrzymia radość i też z pewnością łatwo nie było.
Oczywiście to było bardzo trudne spotkanie, wiedzieliśmy od początku, że tak będzie. Na szczęście byliśmy skupieni i nawet jak goście tutaj nas naciskali, to tam dobrze się broniliśmy i pokazaliśmy naszą siłę w domu, więc bardzo się cieszę. Fajna dyspozycja całego zespołu, więc mamy powody do zadowolenia.
Duży znak zapytania był przy Twoim występie, przy Twoim nazwisku, no to trudno nie zapytać o samopoczucie. Ile cudów dokonali zaprzyjaźnieni z Tobą lekarze, fizjoterapeuci i czy rzeczywiście tak można powiedzieć, że Maciej Janowski w 100% był zdrowy w tym spotkaniu i przygotowany na ten mecz?
Dokładnie. Szczerze mówiąc, ogromne podziękowania dla Eliasza i doktora, którzy naprawdę zrobili wszystko, żebym mógł dzisiaj wystartować. Szczerze mówiąc, w sobotę, jak leżałem w karetce, byłem przekonany, że to jest koniec sezonu dla mnie. A z dnia na dzień ręka naprawdę dochodziła do siebie i dzisiaj nawet 4 godziny rehabilitacji jeszcze rano, więc cieszę się, że mogłem wystąpić. Było to dla mnie bardzo ważne, żeby być z drużyną i walczyć o ten finał, ponieważ trudny sezon, jedziemy dłuższy okres bez Taja, jednego z naszych liderów, więc ten finał na pewno smakuje bardzo dobrze.
Ale widzę, że tą rękę cały czas przytrzymujesz w rękawiczce.
Tak, ponieważ jak założyłem rękawiczkę w szatni i gdzieś ją tam opatrzyliśmy, nie mogłem jej ściągnąć przez całe zawody, ponieważ jest spuchnięta, jest duża część jest oparzona, więc teraz już czuję dosyć mocno skutki tego meczu, ale do finału mam parę dni jeszcze przede mną Grand Prix, więc teraz 2 dni znowu na rehabilitację i wierzę, że będzie tylko lepiej.
Maciek.
No to szacunek.
Maciek, w trakcie meczu ta ręka ci mocno przeszkadzała? Ten ból ci przeszkadzał mocno?
Tak naprawdę od mojego przedostatniego biegu już czułem gdzieś tam skutki i ten nadgarstek jeszcze właśnie odczuwa skutki tego upadku, więc teraz jak już te emocje zeszły i adrenalina, teraz czuję, że potrzebuję ją delikatnie schłodzić.
Jeszcze ostatnie pytanie ode mnie, bo rok temu uciekł finał Maćkowi Janowskiemu. Też pech w Tuż przed rozpoczęciem rywalizacji z lubelskim Motorem, czy to oznacza, że jesteś bardziej głodny tej walki o złoto, bardziej zdeterminowany i czy liczysz na to, że będzie to bardziej wyrównana rywalizacja finałowa niż przed rokiem, kiedy no przede wszystkim przez te ubytki w składzie nie byliście w stanie dotrzymać koziołkom toru?
Zwycięstw jestem głodny za każdym razem, jak siadam na motocykl, czy to jest trening, sparring, czy mecz o Mistrza Polski, więc na pewno dam z siebie wszystko. Czy jesteśmy mocniejsi? Wierzę, że w jakimś sensie tak. Motor jest mistrzem Polski i bardzo mocną drużyną, co pokazali w półfinale, ale może powtórzę tutaj słowa naszego strongmana, tanio skóry nie sprzedamy.
Z Wrocławia. Były pewne obawy związane przede wszystkim z tym, co przytrafiło się całkiem niedawno w Chorzowie Maćkowi Janowskiemu. Jak na te obawy, to można powiedzieć, że drużyna zdała egzamin, nie tylko żużlowcy na torze, ale przede wszystkim także ci, którzy z ekipą Sparty współpracują, lekarze, fizjoterapeuci. I dzisiaj tak już mniej więcej od 10-11 biegu względny spokój był u trenera. Czy się mylę?
No, spokój to jest po 15 wyścigu, o tak powiem. Natomiast tutaj oczywiście wielkie podziękowania dla naszego sztabu medycznego, bo stawali na głowie, żeby Magic mógł wystartować, a przede wszystkim wielkie słowa uznania dla samego Magica, bo wykazał tak dużą determinację, że w gabinetach spędzał właściwie całe dnie. No i dzięki temu mógł dzisiaj wystartować.
Na Artioma Łagutę od pewnego czasu można liczyć jak na Zawiszę, natomiast w tych playoffach coraz więcej słów uznania na pewno pada pod adresem i Bartłomieja Kowalskiego, a dzisiaj przede wszystkim Jakub Krawczyk chyba też był takim języczkiem uwagi w zespole wrocławskim.
No bardzo dobrze się pokazał dzisiaj. W ogóle no, ja myślę, że tą końcówkę mamy lepszą niż całą tą zasadniczą część sezonu i cieszy nas to niezmiernie, no bo to w tych najważniejszych momentach gdzieś tam jedziemy dobrze, także to fajne. Dziękuję chłopakom, bo naprawdę wykonali kawał dobrej roboty. Dużo osób tutaj wkoło. Ciężki tydzień przed nami, jeszcze nie koniec tego tygodnia ciężkiego, ale no, jedziemy.
Dzisiaj środa, w niedzielę już początek rywalizacji o złoto. No to chciałem też zapytać, jak te 3 dni będziecie spędzać? Poza tym, jak łatwo się domyślić, że pracowicie.
Pracowicie, no bo jutro już mamy finał drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów. Także wszyscy nasi juniorzy jadą walczyć o medal. Piątek spróbujemy zrobić trening. Oczywiście nie wszyscy będą mogli, bo jest SGP2. Sobota mamy Grand Prix.
I niedziela już jedziemy, także no, czasu niewiele, ale coś powalczymy.
Rok temu ta rywalizacja finałowa z Motorem Lublin upłynęła pod znakiem ubytków kadrowych w ekipie Sparty. Pech dopadł was na samym finiszu sezonu. Czy teraz, no, z wyjątkiem Taja Woffindena, którego nie zobaczymy z wiadomych przyczyn, liczy trener i ma taką nadzieję, że to będzie znacznie bardziej wyrównana batalia o złoto?
No jasne, że tak. No, nie zapominajmy, że jeszcze trochę zawodów do tej niedzieli trzeba odjechać, także oby było wszystko w porządku.
Własny tor służy wrocławianom, nie straciliście tutaj żadnego punktu w tym sezonie. No to jaki będzie wymarzony scenariusz oprócz tego najbardziej oczywistego, zwycięstwo w pierwszym spotkaniu w niedzielę?
No, wymarzony scenariusz to taki, że zwycięstwo w pierwszym spotkaniu, zwycięstwo w drugim spotkaniu, jedziemy na imprezę. No to jest wymarzony scenariusz.
Czyli tak jak zapowiedział Artiom Łaguta, że Sparta, który zaprognozował, że Sparta nie przegra żadnego meczu w playoffach, to cały czas obowiązuje. To taka w pozytywnym słowa znaczeniu klątwa.
Spróbujemy go nie zawieść po prostu.
Tego życzę.
<laughs> Dzięki.
Wielkie dzięki, trenerze.
Dzięki.